A 45 rok, no to już było masakra.
Do Proszowic podchodzili niejako w dwóch kolejnych etapach. Pierwszy udany. Z miejsca, z marszu zdobyli Proszowice.
Pobili się, popili się Ruscy. Tyle ich było zabitych i tam leżą na cmentarzu.
Przygotowujemy tą rekonstrukcję od zeszłego roku. No, sztab nasz liczy około 15 osób.
Rusza czujka radziecka na strzał, uciekają, cywile uciekają do zabudowań.
Dobra.
Bardzo fajnie to nawet wyszło, ta ucieczka, natomiast
Czyli nie ostrzał z katiuszy, nie wybuchy, tylko...
nie, najpierw jest to wychodzi czujka radziecka, która natyka się na umocnienia niemieckie, pada strzał.
Podoba mi się ta idea rekonstrukcji bitwy, ale zwracałbym większą uwagę na to, że w tych dniach stycznia 1945 roku upadał jeden totalitaryzm, ten niesiony przez Niemców, a Proszowice powitali nowy totalitaryzm czerwony.